Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Grzybek, a dzisiaj ze mną jest...
Alanos, uhu!
Ponownie. E, tak, i dzisiaj e, będziemy robić... A, to jest już, trz- już trzeci odcinek z, e, z Minecraft Sky Block i dzisiaj zrobimy e, e, zimową wyspę.
To mówi...
Alan już tutaj ma...
Okej.
Ja mam dwa lodu, więc...
Kto ci zrobił loda? Dobra, to przy tablicy tutaj zrobimy ten, ten.
Ty! No to chodź, czekaj, weź się przesuń.
Teren.
Przesuń się. Jeszcze raz. Dwa.
A te wyspy też się będą za, e, ten, zaliczyć do zadania powiększ, powiększ wyspę? Ej.
E, no nie, akurat wyspy nie.
Mm. Dotąd?
No odtąd już rób. Śnieg, daj śnieg. Daj, nie, po co kobla?
No, a w którą stronę będziemy kobla?
No ile ty tego masz?
No, tylko tyle.
Dobra.
A, yy, i dla wyjaśnienia, skąd mam ten, skąd mamy ten śnieg. No to tak, ja sobie dzisiaj rano przed szkołą na chwilę wlazłem na serwa i poszedłem na chwilę na spawna, żeby sobie tam pochodzić i poskakać. <laughs> I e, zauważyłem, że koleś e, topi się sam. No to poczekałem, aż się sam zabije i
E, diaksowa zbroja, jeszcze o tym opowiedz.
e, to zaraz. I on zginął i sobie zabrałem ten śnieg i już. A z jaksową zbroją było tak, że... Że, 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 że... A, że tutaj jest taki warp, jak warp block i koleś zginął w diaksowych rzeczach. I ja podbiegłem i koleś z łuku mnie zastrzelił niechcąco.
Ale to nawet wiesz, gdybyśmy mieli tę diaksową zbroję, no to byśmy ją wyrzucili pewnie, do za żebyśmy zrobili zadania wszystkie.
Wiem. Ale on też tam miał ten, yy, takie fajne rzeczy do budowy. On miał chyba wszystkie sadzonki, to najlepsze było.
Mm, dobra.
To byśmy je zostawili chyba, nie. Ile ty masz jeszcze tego śniegu?
Już zero.
Co?
No.
<laughs> A lol. No dobra, no to...
A gdzie? Czekaj.
O!
O, o fuck, ale lag. Dobra.
Ja nie mam.
Czego? No bo ja nagrywam.
Tak. Eee, sadzonka, sadzonka, to ja kupię sadzonkę.
No, mo kup, kup.
Okej, już kupiłem.
A ile masz?
O, cztery od razu.
A no to tam masz dwa dyrty, no to połóż.
Okej.
No i dobra, już zrobiliśmy zadanie.
<laughs> Taki szybki.
Grzybowa wyspa. Jeszcze może grzybową zrobimy, bo tam mamy. Czekaj, mamy dyrta? Mamy, wszystko mamy.
Ale ten, ten... Poczekaj. Więc to szkoda, że tutaj... Yy, szkoda, że tutaj ten, zrobiliśmy... Yy, ten grzyb.
Ej, masz... O, dobra, nieważne.
Ej, to zróbmy tutaj taką małą wysepkę z grzybów.
No, zrobimy, zrobimy właśnie.
Tutaj, chodź.
No tak, tak, idę.
A, bo tutaj już mamy zasadzone grzyby.
A, y, powiększyłem dom trochę.
Trochę? Zmarnował... Ile?
Cztery staki.
No. Drewno.
No.
Dobra, tyle to wystarczy, nie? Więc to może jeszcze tutaj tak przejść jedną linię. Tutaj tak. Uju. I poczekamy do...
A już nie mam dyrta.
Fuck. Mamy mączkę kostną? Mamy. Przecież z y, M A.
Wow!
O.
Nie, walnął mnie po prostu grzyb.
Co?
Grzyb mnie walnął.
Jak to zabrzmiało? Walnął mnie po prostu grzyb. Sam się walnąłeś? Dlaczego?
<laughs> Dobra, mam już jednego grzybka.
To poczekamy do końca odcinku. Ej, poczekaj, no.
Żeby ta wyspa była piękniejsza.
Wow!
Spadłeś?
Nie, złapałem się wody.
Ej, no, szkielet i ten. Zombiak jest na tamtej wyspie śnieżnej.
<laughs> Poczekaj, mam pomysł.
Jesteś w wodzie?
Tak, <laughs> tak, poczekaj. Jeśli spróbuję sam stąd wydostać.
Ej, no, pomogę ci.
O, udało mi się!
Jak?
No. Yy... Creeper! Znowu spadłem. No co to jest?
<laughs> Jak?
Fuck! Zginąłem. Dojdź.
O fuck, to była dziura, ja prawie do niej wlazłem! Mam laga i mnie bije szkielet. Jest za tobą!
O. Ała! One mają strasznie mocny odrzut. Wezmę Irionowy ten miecz.
Nie no, co to było? Jakiś fail. Au! Zabije mnie jeszcze.
O.
<laughs> Jedno serduszko.
Mamy coś do jedzenia?
Boże. Um, mamy w tamtej skrzyni.
A.
Boże. Nie. Boże. Dlaczego mam w nosie strzałę? Ale dziwnie tutaj jesz, o lol.
No, ale tak fajnie się, nie? Na tej mo- na tym modzie.
Mm. Dla tych, którzy nie ogarniają... Masz kobla? Dla tych, którzy nie ogarniają...
No.
Tutaj. Dla tych, którzy nie ogarniają, mam taką modyfikację jedną.
Animated Players.
Dobra, idę dalej.
Players?
Kobla jednak. <laughs> Bo jak spadłem. Miałem już trzy staki. Nie. Dwa, trzy, trzy powiedziałem.
Trzy powiedziałeś.
Aha. A nie, wcześniej. Na nagraniu jeszcze.
Nie wiem, walet.
Dobra, ileś tam staków. Dwa albo trzy.
A trzeba będzie to oświetlić tą wyspę.
Tak, wiem. Tylko że się boję, że te... Jak ja wyrzuciłem ten kilofa? Biegnąc.
Czekaj. A chcesz jeden kilof? Masz.
LOL! Nie mogę go wziąć. Mam lagi.
Ja ci dałem jeden kilof też.
O, mamy dopiero jeden. Hm. Zabrałeś pewnie. Dobra.
Nie, ja go nie mam.
Spoko. Fajne lagi tutaj są. Dopiero teraz mam lagi, lol. Ej, a dziś jest tak gorąco, co nie?
No.
I y, mój kolega przy, przez cały dzień w szkole był w tych... W bluzie.
W długich. O lol.
I to takiej grubej, że... O ja. A wiesz, ile ja miałem dzisiaj lekcji?
Ile?
Jedną.
Dlaczego?
E, na W F-ach to, no, W F-y to jakby nie lekcja.
No. To ja, to ja miałem, czekaj. E, Na jednej lekcji mało pisaliśmy, oglądaliśmy film, na drugiej e, pani nas oszukała, miał być film, pisaliśmy na polskim, potem em, na matmie, olbym spadł. E, na matmie tam y, coś, kto chciał, no to pisał, kto nie, no to nie pisał. No i tak, <laughs> nie.
Ty pewnie nie pisałeś.
Jakieś zadania tam można zrobić, ale nie trzeba. No, wiesz, było spoko.
A ja jutro nie idę do szkoły.
Dlaczego?
Bo jutro mam urodziny.
Jutro?
No.
Jutro? Jutro?
No, jutro.
To jutro zrobimy długi odcinek.
A kiedy? Pojutrze może?
Z okazji twoich urodzin.
No, zrobimy. Ale z jakiej serii właśnie? Survival, Survival Games, Skyblock czy z czego?
No, z Survivala zrobimy, bo nie nagryw- nagrywamy... Jest po... Y, patrz, teraz nagrywamy trzeci odcinek sur- y, ze Skyblocka, a musimy jeszcze tam trzeci, y, na Survivalu trzeci odcinek. Nie wiem dlaczego, ale Wuckerta nagra- na, na razie nie ma.
W sumie Nie, jest, ale on nie jest aktywny na Skype'ie. Czy tam teraz poszedł na trening? Nie wiem, bo tam... Bo dziś go nie było w szkole.
Ej, możesz uciszyć psa?
Julie, chodź tu, papie.
Przeszkadza strasznie.
Właśnie, mogę tak zamknąć okno, nie pomyślałem. Julie!
Dobra, ja robię małe cięcie. Dobra, już wracamy po cięciu.
No co to... Co to jest? <laughs> Daniel?
He?
Co to, co to ma być?
Nie wiem. Może rozrośnie, czekaj.
Masz małego. Skaska flaga, duplo.
Czekaj. Pa.
No co ty zrobiłeś z tamtymi grzybami, no Daniel?
Co?
No tu, na wyspie.
Ojejku, a to nie ja.
Ta, ta, ta. Uwaga! Nie spadnij!
<laughs>
Ej, a kiedyś z tego wypadały właśnie grzyby.
No, wypadł jeden.
A ja mam cztery.
Haha, noob.
<laughs>
No byś tak jak w Lola. O!
Zrobimy tutaj domek? Hm.
No, tylko szkoda, że zmarnowałem wszystkie grzyby. <laughs>
Że co?
No.
Jak to?
No, wszystkie grzyby zmarnowałem.
Ej, gdzie są te grzyby tak właściwie?
No, zmarnowałem!
Które... Ale nie, które postawiłeś przy koblu. Zniszczyłeś je?
Nie. Ty je zniszczyłeś.
Nie.
Tak.
No jak? Kiedy?
Nie kłam!
I kłamie, kłamczuchu.
A potem znowu będzie, że dlaczego Daniel cię wysłał na policję. Za kłamstwo.
Weź powiększ jednego z tych krzaków. Krzeczorów. Nie no, ale ten creeper mnie rozwalił.
No wiem, zginąłeś przecież.
No. No. Nie mieliśmy z tego zrobić domku.
On lata.
Uff.
Zobacz, on ma no...
Co? Nie mam notusa. Daję ci to rozwalę.
Alano sto siedem, jak widzimy, bardzo szybko się porusza po drzewach.
Jestem małpą. Znaczy jestem pawianem i lamą jednocześnie.
Alano sto siedem właśnie przed chwilą latał i nie chcę do tego się przyznać.
Co?
Dlatego, o. I, i szyga koblem i sadzonkami.
Ej, ale ja nie lam. Co?
Opisałem właśnie dzikie zwierzę mieszkające na drzewach.
Dziki nap?
Alano sto siedem.
<laughs> Znowu mi się przypomniał tamten żart.
Ty, właśnie tak napiszę na przyrodę, bo muszę napisać coś.
<laughs> Dzikiego napraw?
Nie, ciebie.
Dobra.
Ej, jeszcze z łatwych mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No cztery. Zrób złote itemy. Zbroja i narzędzia. Fuck. E, może zabijemy teraz graczy, chodź. E, uwaga.
E, a wiesz, że my zabijaliśmy wtedy na warp bloki?
E, weź sobie Kit Stores. Bo idziemy walczyć.
E, już dzisiaj używałem.
A. E, teraz właśnie biorę te itemki, bo... No wiecie. No.
Ej, ale bez zbroi może, co?
Co?
A ja już zabiłem chyba siedmiu dzisiaj.
No nie!
Wczoraj.
Ale nie, ja tego nie nagrałem.
No to co? Dobra, możemy iść. Co? To idziemy?
No, ja już jestem gotowa, jeszcze kilof schowam. Biorę miecz i zbroję.
E, co, co mamy wpisać?
O, ucisz psa znowu.
Oj! Co mamy wpisać?
Ukośnik P P P. Tak, ukośnik P... P F P.
No chyba wiem, jak się pisze P F P.
Ojejku, może się tu... O lol. Eee, dobra.
Co, Olo? Dobra, ja tam nie idę na <laughs> Ja cię, tam są, są sami diamentowi. To musi być koniecznie na arenie P V P?
Eee, tak. Musi. O fuck.
Ej, jak ten gościu wlazł na ten, na trybuny?
O fuck, zamknęli mnie! O f...
O!
O fuck! Ratuj!
Nie mogę!
Alanos! Bo ja zginę!
No i dobrze.
No jak to dobrze?
Ale fajna zabawa. Trzy, dwa. Halo?
Jestem przy siebie z wyspy. Fuck! No jeszcze do lawy spadłem.
<laughs> Cztery, dwa.
Ale nie, nie padłem, nie padłem.
Aha.
Masz farta.
Kurde.
A poza odcinkami tyle raz, razy padłem, że w głowie się nie mieści.
Co? Jak padłeś? Nie słyszę.
Nieważne. Tak około dwudziestu razy. Bo się ciągle zrzucałem. Ej, choć może zakończymy, bo jakieś tam zadania zrobiliśmy.
Kiedy? W sumie dzisiaj.
No, ja, wiesz, ja właśnie już pięćdziesiąt, to ja muszę już wychodzić.
No.
Chodź.
Ej, poczekaj, bo ja nie mogę stąd wyjść.
Ukośnik wyspa nie da się?
No.
Co?
Wyspa is not... Y, aha, no to... No, mogę iść na spawna. Typek. Okej, już jestem.
Ho. Chodź tu.
Aha, to tylko pięć razy, dobra. To da się zrobić.
A potem dwudziestu.
Nie, dziesięciu jest potem.
A potem dwudziestu będzie, dobra.
dwudziestu.
To na tyle w tym odcinku.
Dobrze, że nie pięćdziesięciu. <laughs>
Y, pożegnaj się ładnie do mnie.
Nie, nie. <laughs> Dobra, no to skończymy.
No, nara. Pożegnij, pożeg-, pożegnij się.
No.
Uwaga, zbieramy kasę dla Alanosa.
Co?
Nie stać go na ubranie, zobaczcie, w czym on chodzi, widzicie? Widzicie?
W normalnym skinie.
Zo- zostaw, nie, stój, stój, bo nie mogę ci wypromować. Zobaczcie na jego wro- włosy. Potrzebuję fryzjera koniecznie. Zobaczcie, co on ma na rękach. Jakby chciał sobie jakieś narkotyki wstrzyknąć, nie? Dobra. Mm, no.
Naprawdę zbieramy kasę dla mnie?
To chyba naj... Tak. Wszyscy płacą po złotówce. Wyślijcie S M S o treści um, Alano sto siedem na numer y, zero dziewięć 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 sześć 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 osiem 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 siedem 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 sześć pięć cztery.
Ubranie dla Alana. Jest za dużo nam. Nie, co ty myślisz?
I kto zapamiętał te liczby, to może wysłać S M S o treści Alano sto siedem. <laughs> Dobra, nara.